Sezon publikacji raportów finansowych za trzeci kwartał już za nami. W przypadku wielu spółek mieliśmy już do czynienia z reakcją inwestorów na nowe dane finansowe. Poznajmy zatem zestawienie najmocniej rosnących i najmocniej spadających spółek ubiegłego tygodnia. O prawie 10% podrożały walory Integera. To niestety tylko nadal odbicie. Przypomnijmy, że w 2 lata akcje tej spółki spadły z poziomu 325 zł do nawet 25. Teraz jest to około 37 zł. Przypomnę tylko, że spółka przełożyła publikację raportu finansowego za trzeci kwartał z 14 listopada na 29. Drugie miejsce w zestawieniu najmocniej rosnących spółek zajęła Avia AM Leasing. To mało znana spółka z głównego parkietu na warszawskiej giełdzie. Akcje tej spółki urosły o 30%. Przypomnę tylko, że firma ta jest globalnym holdingiem w branży lotnictwa. Zajmuje się pozyskiwaniem, leasingiem i sprzedażą samolotów. Avia w trzecim kwartale pokazała skokowy wzrost przychodów, jak i oczywiście zysków. Akcje te w 2 miesiące podrożały aż o 100%. Szokujący wynik inwestycyjny można było uzyskać na akcjach Lark.pl. To zależna spółka z grupy medialnej MNI. Lark.pl pokazał 20% wzrost przychodów, ale to, co jest najważniejsze, rewolucja dokonała się na poziomie wyniku netto. W tym kwartale zysk netto wyniósł 860 tysięcy złotych na tle aż 5 milionów i 400 tysięcy straty netto rok wcześniej. To wszystko udało się osiągnąć bez większych zdarzeń jednorazowych. 120% w tydzień to jeden z najlepszych wyników w historii spółek tygodnia. A czy mieliśmy jakiś spektakularny spadek w ostatnim tygodniu? Przekonajmy się. 15% spadek walorów CI Games to pokłosie informacji zaoferowania nowych akcji w ilości 1 100 000 dla nowych inwestorów. Cena w emisji została ustalona na poziomie 22 zł 70 groszy, a to znacznie niżej niż dotychczasowy kurs giełdowy, który w ostatnich tygodniach wahał się w okolicach 30 zł. Również około 15% spadek zanotowały akcje Enei, tak tej dużej spółki energetycznej. W ciągu 6 sesji akcje te potaniały z poziomu 10 zł 50 groszy do poniżej 9 zł. To wszystko jest efektem reakcji na opublikowany raport kwartalny.
Numerem 1 wśród najmocniej spadających spółek ubiegłego tygodnia są akcje Brastera, które tąpnęły aż o 23%. Nie ma już śladu po wcześniejszych wzrostach, które zaprowadziły notowania w okolice poziomu 30 zł. Teraz jest to już tylko 16 zł. To wszystko niestety na dużych obrotach. Najbliższe tygodnie na GPW upłyną pod znakiem odpowiedzi na pytania. Z jednej strony, czy nastąpi rajd Świętego Mikołaja pod koniec roku? Z drugiej strony, czy wręcz przeciwnie, przybędzie strach przed kształtem finalnego rozbioru OFE? Niestety obawiam się mocno o ten drugi scenariusz.